Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Jak Państwo widzą, troszkę bujam. Może nie tak jak ten, o którym dzisiaj będzie odcinek, ale bujam jak najbardziej. Ach, kurde, coś mi tu leci. Słuchajcie, rzadko oglądam kabaret. Stand-up też niespecjalnie. No ale wczoraj jakoś mnie zmusiło do zobaczenia tego, co opowiadał w swoim wystąpieniu nasz premier, pan Mateusz Morawiecki. No i taki byłem troszkę zdumiony, bo okazało się, że cała opozycja najchętniej współpracowałaby z ruskimi i kupowała od nich węgiel. Poza tym też byłem zdumiony lekko ze względu na to, że były brawa owulacyjne po wystąpieniu ministra pierwszego, ze strony oczywiście jego popleczników, a oni zapomnieli, że nie ma bisów. No i tak się to wszystko skończyło, że postanowiłem napisać taki tekst dzisiaj. On się powinien nazywać Szanowni Państwo. I tak go nazwiemy. Jest pewien pan Piotr Müller, rzeczników rządu orzeł, co wszelką myśl zaczyna od panie redaktorze. Zda się nieborakowi, że apostrofą ową doda wiarygodności oraz powagi słowom. Szef jego długonosy takie zaś ma zadanie, mówić szanowni państwo przed każdziuteńkim zdaniem. To mu dodaje klasy, polotu i charyzmy, gdy bzdety jak koszyk plecie dla dobra ojczyzny. Ten od szanowni państwo lubi pokazać siłę i opozycję kopnąć, by masowała tyłek. Umie też uspokoić naród we wsi i w miastach, mówiąc, że ma życzenie, by nadmiar węgla nastał. W ogóle mam wrażenie, co jest rzecz jasna draką, że jest mi coraz lepiej pod kuratelą taką. Ceny z wielkiej radości już podskoczyły w górę. Prądu i żarcia starczy. Tak zapewniają chórem. Byleby nie przesadzić, skoro jest tak wspaniale. Z zachwytu boję się myśleć, co się wydarzy dalej. Bo kiedy dużo żarcia, to wtedy jest wyżerka. A kiedy nadmiar żarcia, to wtedy jest niewesoło. Jak się okazało, zupełnie niespodziewanie, 23 lipca też są solenizanci. Imieniny 23 lipca obchodzą Apolinary, Apolinaria, Bogna, Bolesław, Brygida, Jan, Joanna, Kasjan, Krystyn, Liboriusz, Olimpiusz, Romula i Żelisław. Wszystkiego najlepszego, szacuneczek głęboki. Jutro niedziela, może zrobimy coś od czapy. Co?